Cześć, witajcie w kolejnym odcinku z widzami Minecraft Team-Work. Jesteśmy w sezonie ósmym dotyczącym budowy centrum handlowego. Oczywiście, jak widzicie, nie jesteśmy w centrum handlowym, ponieważ chciałam Wam coś jeszcze pokazać. Otóż jak nowa osoba wejdzie na serwer, to właśnie się gdzieś to tutaj obudzi. Także właśnie dlatego chcę Wam to pokazać, że po prostu jeżeli się tutaj nowa osoba obudzi, to po prostu tutaj jest, że do sezonu ósmego idziemy tutaj. O, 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 tutaj. Także zbudowałam takie przejście do sezonu ósmego. Yy, także to teraz właśnie dziś, dzisiaj Wam to pokażę. Już potem więcej nie będziemy tutaj zaczynać sezonu ósmego, no bo to jest jednakowoż sezon siódmy tutaj. Yy, także jedziemy sobie teraz do sezonu ósmego. Yy, w sezonie ósmym pierwszą pracę nam wykonał jednak ktoś inny, a nie zwycięzca, a nie zwycięzca sezonu siódmego, gdyż okazało się, że niestety nie miał czasu. Musiał, musiał się czymś innym zająć niestety, więc dlatego zrezygnował. No ale na szczęście po moim szybkim wyścigu hasłowym znalazły się osoby, które to z naszą pierwszą pracę wykonały, no bo tak to byśmy dopiero dzisiaj musieli robić pierwszą pracę i tak dalej, gdybyś, gdyby się nikt nie zgłosił. No ale się zgłosił Misiek. Misiek sobie wziął do pomocy szaloną ja. Zatem, zatem zaraz zobaczymy, co nam tutaj wybudowali. O, także dojechaliśmy teraz już do sezonu ósmego. Wychodzimy sobie i tutaj oczywiście ja ten, ten płot z, z gąbek to dopiero zmienię, ale jak widzicie, jest tutaj taka stacja i jest napisane, kto zbudował pierwszy obiekt, Misiek i Szalona Ja. Także idziemy zobaczyć. Pierwszym obiektem miał być budynek właśnie główny, galeria główna centrum handlowego. No i jak widać z daleka to tak wygląda. Całkiem sympatycznie. Sobie pod, podlecimy w górę. O, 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 takie duże to jest. Także dużo, dużo, dużo czasu poświęcili mm, Misiek i Szalona Ja, żeby to wybudować. No i, i, i zaraz sobie obejrzymy to wewnątrz. Tutaj widać, jakie są sklepy, C P, com, T T T, W środku, wewnątrz tej galerii, tak to fajnie, jasno wybudowali, na jasno poszli w, w jasne kolory. Witaj, Aniu, mam nadzieję, że Tobie, jak i widzom się spodoba. Proszę Cię, abyś w moim imieniu oficjalnie otworzyła to centrum. Dobrze? Serdecznie zapraszam na mój kanał na YouTube, na którym niedługo pojawią się pierwsze filmy. Serdecznie pozdrawiamy i życzymy miłego oglądania. Marcin, czyli Misiek, i Estera, czyli Szalona Ja. Okej, cóż my tutaj mamy? Okej, zaraz będziemy otwierać oficjalne otwarcie naszego centrum handlowego. Ting, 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 ting. Okej, teraz jeszcze szybkie fajerwerki sobie. Centrum handlowe uważam za otwarte. Możemy to zostawić. No i teraz chodźmy oglądać galerię. Tak wygląda z zewnątrz. Ma mnóstwo drzwi. Zaraz na pierwszy rzut nam się, na pierwszy rzut, w pierwszym planie nam się rzuca yy, fontanna i jak widzicie, tam są schody prowadzące na górę. Tutaj jest yy, alejka w bok, tu druga alejka w bok i schody, tam też oczywiście alejka, no i no i sklepy, sklepy, wejdźmy, no, zacznijmy od dołu. Od dołu sobie zaczniemy. Cóż my tu mamy? C D księgarnia, sklep muzyczny. No proszę, no proszę, płyta Kapytery, tylko dwadzieścia złotych. No proszę, no proszę. Justin Bieber. <laughs> Justin Bieber. <laughs> Kapytery. Taylor Swift. Taylor Swift, no proszę, no proszę. Krzyżowcy, Stary Człowiek i Messa. Wow. Cóż tam mamy jeszcze? Fantastyczne szkielety i jak je znaleźć. No całkiem, całkiem tutaj są te przydatne poradniki. pięćdziesiąt twarzy Creepera. Tylko ja kochaj. Tylko ją chyba kochaj. Harry Potter. Być jak zombie. Życie jak w Madrycie. Kochaj i skacz. Margaret, Margaretki. Lapy Gaga. <laughs> No fajnie, fajnie. Także jak widzicie, jest <clears throat> sorry, dużo do kupienia w tym sklepie. No i pewnie w następnych również. LOL, perfumy dla ciebie. Wow. Mamy tutaj perfumerię. Co też nam tu wisi w tej perfumerii?
Miotana mikstura niewidzialności, można się nią wypsikać. Także perfumy podaje sprzedawca, oh sorry, perfumy podaje sprzedawca, to niepotrzebnie to ruszam w ogóle. Kom elektronika. No i tutaj mamy sklep z elektroniką. Także wiecie co, ja wstawię chyba tę mapkę jednak do pobrania. Możecie sobie pobrać i dokładnie wszystko obejrzeć. Tutaj mamy ciuchy, ubrania dla ciebie, C P ubrania dla ciebie. Za dziesięć złotych, wszystko za dziesięć złotych. Wszystko za osiemdziesiąt złotych. No proszę, proszę. Także tutaj mamy ciuchlandy, ciuchy. O, tu buty, T T T, buty dla ciebie. No proszę, ile, jaki wybór butów jest wielki. Także ja chyba wrzucę tę mapkę na, na serwer, na, do pobrania i żebyście sobie dokładnie obejrzeli, co chcecie, co możecie tutaj nabyć w tej naszej ubrania męskie. Szkoła jazdy. Uuu, tutaj można wszystkie kursy jazdy. Zapisz się już dziś. Okej, okej. Wszystko P I P, akcesoria do basenów. Łódka i ponton. T I T, materiały wybuchowe <laughs> T N T. Nie, T I T, dobrze przeczytałam. Materiały wybuchowe i inne fajerwerki. No proszę, proszę. Tutaj mamy oczywiście mm, toalety kobieca. Można przysiąść, załatwić potrzeby. Męska, bardzo zbliżona. Hej, co mi się tak haczy? Dobrze, to, to już jesteśmy na dole cały czas. C F, sieć telewizyjno-internetowa. Można kupić routery, dekodery i tak dalej. Także y, faktycznie, żeby nie przedłużać filmu, to po prostu mm, ubrania dziecięce. Cóż tu jeszcze mamy? P L, sieć komórkowa. No tak, można sobie też telefony kupić. Idźmy na górę szybciutko, bo już coraz mniej czasu mamy tutaj. Cóż tutaj mamy jeszcze na górze? Dalszy ciąg galerii. Znowu jakieś ciuchy. Pil, odzież ekskluzywna. Hmm, no tak. No tak, i z kabiną do przebierania się, no tak, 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 bardzo dobrze. <clears throat> Cóż tu jeszcze mamy? Fix, meble. Meble tu można też nabyć oczywiście. Sklep meblowy, salon Sara.
dwa tysiące kosztuje salon Sara, sypialnia Karolina. Bardzo ładne. Bardzo, bardzo. Biblioteczkę można kupić. Kwietnik. Gabinet Gabry, Garbrys. Garbrys, Garbrys. Mhm. Fajny. <clears throat> Także jak widzicie, salon meblowy, tutaj też jest kasa, oczywiście jest łóżko Alex, obraz duży, szafka Lola, dywany, różne kolorowe dywany, jadalnia Antoś. Mhm. No i kuchnię też można tutaj, Serena. Okej. Także, także jak widzicie, w sklepie tym można sobie tutaj pewnie też na raty można i tak dalej, i tak dalej. Także wszystko można tu sobie załatwić. D M Militaria. Jak widać, można kupić mieczyki. Yy, ok, idźmy na dół. I tam jeszcze po drugiej stronie też są yy, jakieś, jakieś, jakieś sklepy. Cóż tu mamy? Pub zabawki. Stolik do czytania bajek. Bardzo fajne pudła na zabawki. Tutaj mamy <clears throat> większe, mniejsze. Przytulanki. No jakieś liczne przytulanki. <laughs> Po piętnaście złotych. O, wózek dziecięcy. No także jak widzicie, jest tutaj mnóstwo sklepów. Można się zaopatrzyć w różne rzeczy. Ciuchów oczywiście, jak to w galeriach bywa, najwięcej. No i no i coś tu jeszcze, gdzieś tu jest jeszcze jakieś przejście w bok. O tak, bo tu jeszcze mamy kolejne ubrania. Nie, tu już byliśmy. Nie. Kantor wymiany walut. Telefony komórkowe, ok. Także myślę, że już szybkie kredyty. No tak. No tak, w takich galeriach to trzeba, trzeba takie właśnie. A cóż tutaj jest? Obsługa klienta, obsługa klienta, pewnie jakiś oddział banku jakiegoś. Czekajcie, co, coś tu jest napisane. P K C, no tak. Tak, tak, to bank na pewno jest jakiś. Hill ubrania.
I świat pluszaków. O, światy pluszaków też jest, też pluszaczki są. No i koniec. Dobra, już nie będziemy szukać schodów. Także jak widzicie, nasi budowniczy spędzili tutaj na, na serwerze mnóstwo czasu i wybudowali nam coś takiego fajnego. No i teraz przejdźmy do kolejnej pracy. Praca numer dwa. Praca numer dwa miała obejmować wybudowanie hipermarketu, czyli takiego dużego, wielkiego sklepu na trzydzieści kas. Myślę, że to po prostu pójdziemy z budową chyba w tę stronę tutaj. Także myślę, że osoba, która się teraz dostanie na serwer, to po prostu będzie gdzieś tak tutaj ten hipermarket, żeby to wszystko w miarę było takim, takim centrum, no bo to jest, to jest galeria w centrum handlowym, <clears throat> no i żeby to jakieś tak tworzyło całość, no to gdzieś tak myślę tutaj w tej okolicy hipermarket by się nam przydał. Także nie wiem, czy zwrócony w tamtą stronę, no albo zresztą jak osoba, która się dostanie na serwer, sobie wymyśli, tak zbuduje. Także tak jak mówię, tematem kolejnej pracy jest wybudowanie hipermarketu. No i osoba, żeby się dostała na serwer, to wiadomo, co musi zrobić. Musi zgadnąć hasło. A hasło jest jak zwykle w dwóch częściach. W dwóch częściach. Pierwsza część na, blog, na, tak, na blogu, do którego link jest w opisie do filmiku, a druga część na stronie ania p g kropka p l w zakładce Teamwork. No i osoba, która do mnie prześle maila z hasłem jako pierwsza, ta osoba się dostanie na serwer i będzie budować. Budowanie, tak jak już, tak jak jest napisane również w opisie do filmiku, odbywa się od soboty do wtorku. Oczywiście to zwykle już tak bywa, że jest nawet już od piątku do wtorku. Także po prostu kto, kto wygra, ten już praktycznie może od razu wchodzić, jak tylko go dopiszę do, do serwera. A żeby dopisać do serwera, no to muszę oczywiście znać wasz nick na YouTube, wasz nick w Minecraft, bo to nie zawsze jest to samo. No i przede wszystkim, czy macie Minecraft Premium, czy non-premium. No i oczywiście wysyłacie do mnie tego maila z takimi właśnie trzema informacjami oraz z całym hasłem. Także hasło jest jako tytuł maila, a te informacje, o których mówiłam przed chwileczką, są w treści maila i wysyłacie to albo z, ze strony tego blogu, albo, albo ze strony ania p g kropka p l, klikając po prostu na przycisk kontakt e-mail i wtedy wysyłacie stamtąd do mnie maila. Także czekam na kolejne osoby, na kolejne zgłoszenia. Hasło jest, tak jak mówiłam, w dwóch częściach, bardzo proste, to jest, to jest przysłowie, także nie powinniście mieć problemu z, z jego odgadnięciem. Także to w zasadzie wszystko. To tymczasem trzymajcie się i zapraszam do oglądania za tydzień, kiedy pokażemy wybudowany hipermarket. Pa, pa!
Y Y.